Hee Haw 2 nie był tylko program telewizyjny, ale fenomen kulturowy z serdecznymi śmiechami, żywą muzyką country i niezapomnianymi komediowymi postaciami. Miliony widzów są z nim związane od dekad, ale za blaskiem reflektorów kryje się bolesna prawda. Wielu ukochanych gwiazd serialu Hee Haw odeszło od nas na zawsze. W tym filmie ujawniamy tragedię 11 zmarłych aktorów. Ludzi, którzy pozostawili po sobie nieśmiertelne dziedzictwo w sercach fanów. Roy Clark jako Roy Linwood. Clark urodził się 15 kwietnia 1933 roku i stał się częścią amerykańskiej duszy jako właściciel Hee Haw, począwszy od 1969 roku, kiedy miał 36 lat. Przez prawie 3 dekady szczery uśmiech Roya, banjo w dłoni i praktyczne poczucie humoru zapisały się w pamięci milionów ludzi, ale za tym uśmiechem kryło się życie pełne ran. Roy, urodzony w biednej rodzinie, miał dzieciństwo naznaczone trudami wielkiego kryzysu. Często moczył się, grając muzykę country, co czyniło go nieśmiałym i izolującym, a muzyka była dla niego jedyną ucieczką. Z czasem, gdy stał się sławny, śmiechem ukrywał ból, do tego stopnia, że nie potrafił już odróżnić wiertacza od mężczyzny za oknem. W 1957 roku Roy został zamordowany przez swojego mentora Jimmy'ego Deana za spóźnianie się. Ten szok był niczym kubeł zimnej wody wylany na jego artystyczne marzenia. Choć powinna to być dla niego cenna nauczka, jego nieobliczalny temperament i buntownicza postawa w kolejnych latach nadal zrażały do siebie rówieśników. Zaczął po cichu pić, co, jak twierdził, miało zagłuszyć hałas samotności. Pod koniec lat 80. alkoholizm nim zawładnął, niszcząc jego związki i zmuszając go do wycofania się w stronę oklasków na scenie. Życie miłosne Roya było równie trudne. Jego pierwsze małżeństwo z Ruby Conley zakończyło się po zaledwie 3 latach. Chociaż jego drugie małżeństwo z Barbarą Rupert przetrwało do jego śmierci, ich związek cierpiał z powodu dystansu emocjonalnego, podsycanego sławą i reakcją Roya na jego uczucia. Jego próby udawania pogodnego w towarzystwie sprowadziły go na wyczerpanie w domu. Miał 5 dzieci, ale ich ojciec rzadko bywał obecny w ich życiu. 15 listopada 2018 roku Roy Clark zmarł w swoim domu w Tulsie w wieku 85 lat z powodu powikłań po zapaleniu płuc. Jego prawdziwy majątek, 10 milionów dolarów, zgromadzony przez dekady występów, występów telewizyjnych i kontraktów reklamowych, nigdy nie został zrealizowany z powodu samotności, którą nosił w sobie do końca życia. Ronnie Stoneman jako ona sama. Veronica Loretta Stoneman, lepiej znana pod pseudonimem scenicznym Ronnie Stoneman, urodziła się 5 maja 1938 roku i była znana jako pierwsza dama banjo. W wieku 31 lat dołączyła do obsady Hee Haw, przyczyniając się do nadania komediowego charakteru serialowi jako Ida Lee Nager, żona znęcająca się nad mężem, w stylu łączącym komedię z rozstaniem.
Dzięki swojemu banjo i południowemu urokowi Ronnie stała się głosem klasy robotniczej na prowincji w Ameryce. Była 15. z 23 dzieci legendarnego muzyka popowego Stonemana. Jej dzieciństwo było pełne chaosu, ubóstwa i surowej dyscypliny. W rodzinie, w której muzyka była kluczem do przetrwania, Ronnie został zmuszony do natychmiastowego treningu, pozbawiony prawdziwego dzieciństwa. Surowe wymagania ojca sprawiały, że czuł się, jakby nieustannie walczył o swoje prawo do istnienia. Każdy śmiech, który wywoływał na widowni, był okupiony utratą wspomnień, które starał się zachować. Bezsenne noce, dni z bolącymi palcami po intensywnych próbach. Po śmierci ojca w 1968 roku Ronnie próbowała zacząć działać na własną rękę, ale jej kariera była trudna. Pomimo sławy, jaką zyskała dzięki Hee Hawowi, żyła w cieniu swoich bardziej znanych kolegów z planu. Jej wczesne występy, niskie zarobki i cicha dyskryminacja w branży muzycznej doprowadziły do poważnych napadów depresji. Płacono mi śmiechem, ale życie wymagało ode mnie całego istnienia, powiedziała kiedyś. Później Ronnie towarzyszyła swojej siostrze Donnie, ostatniej żyjącej siostrze Stonemanów, na lokalnych imprezach. Jego zdrowie szwankowało, ale wciąż uśmiechał się do wszystkich. Niewielu wiedziało, że za sceną, za makijażem, kryły się przerażające twarze za oknami i zimne noce spędzone w samochodach, bo nie było go stać na pokój. Kiedy zmarł 22 lutego 2024 roku w wieku 85 lat, jego majątek netto szacowano na $1 000 000, skromną kwotę jak na kogoś, kto poświęcił ponad 6 dekad swojego życia muzyce i występom. Buck Owens, a także on sam, Elvis Edgar Buck Owens Jr., urodził się 12 sierpnia 1929 roku i stał się ważną postacią amerykańskiej muzyki. Rozpoczynając naukę w Hee Haw w 1969 roku, w wieku 40 lat, z 21 kamieniami milowymi i charakterystycznym brzmieniem Bakersfield, Buck i jego najlepszy przyjaciel Don Rich odmienili amerykańską muzykę, ale za aurą sławy kryło się życie pełne cierpienia, romansu i rany, która nigdy się nie zagoiła. Buck żył z pasją, ale umarł powoli i samotnie. Kiedy Don Rich zmarł nagle w 1974 roku, stracił nie tylko towarzysza muzycznego, ale, jak to ujął Buck, umarła w nim muzyka epoki. Kreatywność została zniszczona, płyty straciły swój urok i chociaż Hee Haw trwał nadal, Buck zdawał się być duchem. Stał się nieodpowiedzialny, kapryśny i porzucił kilka uczelni. Byli pracownicy wspominają, że nieustannie ich zastraszał i stwarzał atmosferę strachu. Jego życie osobiste również było trudne. 4 małżeństwa, 3 zakończone rozwodem, jedno unieważnione, były serią emocjonalnych porażek, których Buck nigdy w pełni nie zrozumiał.
Jego pierwsza żona, Bonnie, opuściła go, gdy zaczynał karierę. Jego kolejne małżeństwa były krótkie i burzliwe. W pewnym momencie poślubił skrzypaczkę Janet Jay, ale zaledwie kilka dni później złożył pozew o rozwód. Po Hee Haw Owens skupił się na biznesie, kupując kilka stacji radiowych i budując imperium Buck Owens Enterprises. Pomimo zarobienia setek milionów dolarów na sprzedaży mediów, nigdy nie odzyskał tego, co stracił. Nawet jego duet z Dwightem Yoakamem z 1988 roku, Streets of Bakersfield, okazał się klapą. 25 marca 2006 roku. Po próbach w Crystal Palace, Buck Owens zmarł na zawał serca we śnie w wieku 76 lat. Pozostawił po sobie ogromny dorobek muzyczny i majątek szacowany na 100 milionów dolarów. Merle Haggard, urodzony 6 kwietnia 1937 roku, pojawił się kilkakrotnie w pamiętnym programie Hee Haw w latach 70. Mając wówczas 30 lat. Nie grał postaci fikcyjnej, grał samego siebie i to wystarczyło. Z jego zszokowaną miną, buntowniczą sylwetką i krzykliwym głosem, Merle emanował autentycznością, której nie dało się odtworzyć w muzyce country. Jego mocne słowa pochodzą z doświadczenia, od człowieka, który spędził większość życia na pograniczu, z dala od granic komfortu i konwenansów. Ale za sławą i aurą tajemniczości prawnika kryje się dzieciństwo naznaczone traumą i trudnościami. Gdy Merle miał zaledwie 9 lat, jego ojciec nagle zmarł. Ta strata ukształtowała znaczną część jego życia. Jego matka, zrozpaczona i płacząca, stała się niezwykle surowa. Merle, bozy i wściekły, zaczął uciekać z domu jako nastolatek. Ciągle wpadał w kłopoty, był aresztowany za przestępstwa, wdawał się w bójki, a nawet uciekał z poprawczaka. W końcu trafił do więzienia stanowego San Quentin, jednej z najbardziej niesławnych instytucji w kraju. To właśnie tam, za kratami, był świadkiem tańca Johnny'ego Casha przed prawnikami, doświadczenie, które rozpaliło w nim ogień. Tego dnia Merle obiecał sobie, że po wyjściu z więzienia się zmieni. I tak się stało. Muzyka go uratowała. Była jego spowiedź, terapią i zbawieniem. A wszystko to przeplatało się z takimi utworami jak Mama Tried, Sing Me Back Home, I Branded Man. Merle opowiada historię nie tylko o bólu i buncie, ale także o refleksji i mądrości. Nie tylko śpiewał o bólu, upiększał go i tym samym nadawał mu znaczenie. Ale bez względu na to, jak wysoko się wspiął, jego demony zawsze za nim podążały. Merle Haggard był żonaty 5 razy, a większość tych związków naznaczona była zazdrością, niewiernością, rozpaczą i emocjonalnym dystansem. Otwarcie przyznał się do wieloletniego zażywania kokainy. Cierpiał na długotrwałe napady depresji i poważnie rozważał odebranie sobie życia. Oklaski nigdy nie zatarły echa przeszłości. Nawet po zdobyciu 3 nagród Grammy i otrzymaniu pełnego ułaskawienia od prezydenta Ronalda Reagana, Merle wciąż był człowiekiem, który dźwigał emocjonalny ciężar wszystkich swoich przeżyć. Pod koniec życia u Haggarda zdiagnozowano białaczkę, z którą zmagał się latami. Ale nawet gdy choroba zaczęła siać spustoszenie w jego organizmie, nie poddał się. Nadal koncertował, występował i utrzymywał kontakt z publicznością.
W niektórych programach śpiewała z butlą tlenową ukrytą pod sukienką, poza zasięgiem wzroku. Koncert musiał trwać, a ona dawała z siebie wszystko do samego końca. 6 kwietnia 2016 roku, w swoje 79 urodziny, Merle Haggard zmarła spokojnie w swoim domu w Kalifornii z powodu powikłań po zapaleniu płuc. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na 40 milionów dolarów. To godna szacunku kwota, owszem, ale rzadko odzwierciedla wartość jego spuścizny. String Bean był nim David Ackerman, urodzony 17 czerwca 1915 roku. Zyskał sławę w całej Ameryce jako String Bean, wulgarny komik ze starym banjo i długimi spodniami. W wieku 54 lat dołączył do zamku Hee Haw, gdzie wcielił się w wyjątkową postać, ptaka na polu kukurydzy, zrzucającego szczęśliwe monety i czytającego listy z domu w zaskakujący i angażujący sposób. Jednak za tą łagodną powierzchownością kryło się życie pełne marzeń, bólu i krwi. Urodzony w biedzie w Kentucky, Ackerman musiał ręcznie zbudować swoje pierwsze banjo. Niezależna i czarująca, żyła z muzyki, comedy, a nawet półprofesjonalnego baseballu. String Bean nigdy nie był bogaty jak na amerykańskie standardy, ale kochał prostotę i lojalność życia, przypominającą grę na banjo. Jego małżeństwo ze Estelle Stanfill, jego pierwszą żoną, było podobno burzliwe, po części z powodu problemów finansowych i prywatnego stylu życia. Przeżywszy burzliwy okres wielkiego kryzysu, Ackerman nie ufał instytucjom. Trzymał wszystkie swoje pieniądze w swoim małym, drewnianym domu w Tennessee. Chociaż ich całkowity przychód wyniósł zaledwie około 2 milionów dolarów, plotki o pieniądzach na ścianie krążyły wśród tłumu, aż do wyczerpania zapasów na scenie. Wieczorem 10 listopada 1973 roku, po występie w Grand Ole Opry, String Bean i jego żona wrócili do domu, nieświadomi, że czeka ich podwójny napad. Zostali zamordowani zaraz po wejściu do domu. Estelle krzyczała o pomoc, ale również została postrzelona. Ich ciała zostały odkryte następnego ranka przez sąsiada, nie kogo innego, jak współpracownika Hee Hawa, Papę Jonesa. Brutalne morderstwa wstrząsnęły całym krajem. Wiertacz zginął od dwóch pistoletów i iskry. Dwóch zabójców, John i Marvin Brown, zostało skazanych, choć jeden z nich został stracony dopiero w 2014 roku, ponad 40 lat później. Śmierć Stringbeana stała się tragicznym symbolem utraty niewinności w niezapomnianym świecie. On i Estelle zostali zamordowani w Forest Lawn Memorial Gardens w Goodlettsville, gdzie fani często przychodzili, by przynosić listy z domu. Wcieliła się w nią Minnie Pearl. Tammy Wynette jako ona sama. Tammy Wynette, urodzona 5 maja 1942 roku, została uhonorowana gościnną rolą w sztuce Hee Haw, gdy miała 27 lat. Wcieliła się w samą siebie, piosenkarkę, która podbijała publiczność swoimi emocjonalnymi i głębokimi melodiami. Jej historia to historia tragedii, poezji i nieoczekiwanych wyzwań.
Urodzona jako biedna dziewczyna zbierająca bawełnę w Mississippi, Tammy realizowała swoje muzyczne marzenia, ucząc się gry na fortepianie ze słuchu i śpiewając hymny, by utrzymać dzieci. Jej życie było burzliwe. Najpierw z Joplebird, co zakończyło się depresją i terapią elektrowstrząsami, potem z Donem Chappellem, pełnym oskarżeń i skandali związanych z nagimi zdjęciami. Po trzecie, jej związek z George'em Jonesem, pełen kontrowersji, uzależnienia, a nawet rany postrzałowej, zakończył się rozwodem w 1975 roku. Tammy wyszła za mąż za Michaela Tomlina, ale 6 tygodni później wyprowadziła się z domu, a następnie ponownie wyszła za mąż za George'a Ritchiego, oskarżonego o przemoc emocjonalną i kontrolę nad finansami, co w późniejszych latach uzależniło Tammy od leków. Jej zmagania nie ograniczały się do życia osobistego. Pomimo miana pierwszej damy muzyki country, z 20 przebojami numer 1, w tym kontrowersyjnym Stand By Your Man, sława przybrała znaczący obrót. Przytłoczona presją, cierpiała na chroniczny ból brzucha po histerektomii i licznych operacjach, uzależniając się od Demerolu, Valium i Dilaudidu. 6 kwietnia 1998 roku Tammy Wynette zmarła w wieku 55 lat w Nashville na raka płuc po latach walki z chorobą i przewlekłym uzależnieniem od bólu. Została zamordowana w Woodlawn Memorial Park, gdzie jej nagrobek został kontrowersyjnie przemianowany na Virginia W. Richardson, jej nazwisko po mężu, dopóki petycja rodziny i fanów nie przywróciła jej imienia Tammy Wynette. W chwili jej śmierci jej majątek netto szacowano na 10 milionów dolarów, co jest skromną kwotą jak na kobietę o tak dużym wpływie. Junior Samples Tuan Sam, urodzony jako Alvin Samples Jr., 10 sierpnia 1926 roku. Stał się sensacją stand-upu w programie Hee Haw, zaczynając w 1969 roku, mając 43 lata. Grając siebie jako sprzedawca autobusów, a potem samochodów, przez 14 lat rozśmieszał miliony ludzi, ale za tym śmiechem kryło się niezwykle trudne życie. Junior, który ukończył zaledwie szóstą klasę, dorastał w biedzie, pracując jako cieśla i ścigając się samochodami, aby związać koniec z końcem. Przełom nastąpił po przesadzonej historii o wpadnięciu do gigantycznej ryby, która uczyniła go radiową sensacją. Jednak natychmiastowa sława sprawiła, że z trudem radził sobie zarówno z wizerunkiem publicznym, jak i życiem rodzinnym. Zmagał się z ciężkim alkoholizmem, który prowadził do częstych kłótni, rozczarowań i samotności. Chociaż miał 5 dzieci z żoną Grace Bolton, ich relacje rodzinne były często napięte. Przegapił ważne momenty w życiu swoich dzieci, co głęboko go prześladowało, nawet gdy w telewizji zachowywał pogodny nastrój. Pomimo popularności na ekranie, Junior był bardzo świadomy swojego pochodzenia i wagi, która sięgała prawie 180 kg. Ta waga, w połączeniu z niezdrowymi nawykami, przyczyniła się do zawału serca, który zakończył się jego śmiercią 13 listopada 1983 roku. W wieku 57 lat. Jego śmierć wstrząsnęła światem rozrywki na południu, a jego pogrzeb, któremu przewodniczył bliski przyjaciel, pastor Douglas Collins, zgromadził setki żałobników.
W chwili śmierci Juniora Samplesa jego majątek netto wynosił zaledwie około 1 miliona dolarów, co było skromną kwotą, biorąc pod uwagę jego ogromne wpływy. Jedną z najważniejszych postaci muzyki country była Loretta Lynn, urodzona 14 kwietnia 1932 roku. Loretta Lynn zaczęła występować w programie Hee Haw na początku lat 70. i już po 40 dała się poznać jako odważna piosenkarka country, śpiewająca szczere piosenki oparte na faktach. Za jej blaskiem kryło się życie pełne łez. Urodzona w biedzie na polu kapusty w Kentucky, Loretta wyszła za mąż w wieku 15 lat i została matką w wieku 16 lat. Jej 50-letnie małżeństwo z Oliverem Doolittle Lynnem było burzliwą mieszanką miłości, niewierności, przemocy i alkoholizmu. Doolittle często był ufny, a czasem agresywny, ale kupił jej też pierwszą gitarę i trzymał ją jako eksponat. Sława przyszła wcześnie, ale nie ukoiła jej bólu. Straciła dwoje dzieci. Jedno w wypadku, a drugie z powodu uzależnienia od narkotyków. Ten smutek towarzyszył Loretcie przez całe życie, a jej muzyka stała się dzięki niemu bardziej szczera i smutna. Utwory takie jak A Cabbage Miner's Daughter, You Ain't Woman Enough, I Don't Come Home a Drinkin' to coś więcej niż tylko piosenki. To wołanie o pomoc i kamień milowy dla kobiet, które zostały uciszone. W 2017 roku Loretta doznała poważnego urazu, a następnie złamania nogi w wyniku upadku. Chociaż nie mogła już występować na scenie, nadal wydawała muzykę i publikowała książki. 4 października 2022 roku Loretta Lynn zmarła spokojnie we śnie w swoim domu w Hurricane Mills w stanie Tennessee w wieku 90 lat. Jej obecny majątek netto szacuje się na 65 milionów dolarów. Archie Campbell był nim. Archie Campbell urodził się 7 listopada 1914 roku. W wieku 55 lat dołączył do Hee Haw Castle jako on sam, współczujący, zdesperowany i inteligentny komik, którego klasyki to PFT, You Was Gone, Rindercella, I That's Bad, That's Good. Stał się stałym elementem programu na prawie dwie dekady, pomagając zdefiniować rustykalny dowcip Hee Haw. Ale życie Campbella poza blaskiem reflektorów nie było usłane różami. Jako wszechstronnie utalentowany artysta, aktor, muzyk, pisarz i redaktor dźwigał na sobie ciężar kreatywności, którego mało kto kiedykolwiek dostrzegł. Ciągłe wyzwania związane z pisaniem, filmowaniem i dbaniem o wizerunek publiczny często go wyczerpywały, zwłaszcza gdy krytycy uważali, że przyćmiewają go większe gwiazdy, takie jak Roy Clark i Buck Owens. Campbell był bardzo skryty w kwestii swojego życia prywatnego. Niektórzy koledzy wskazywali na napięcia między nim a żoną, wynikające z napiętego grafiku pracy, który zmuszał go do długich nieobecności w domu. Izolacja stopniowo osłabiała jego zdrowie psychiczne.
Nawet po zdobyciu tytułu komika roku CMA w 1969 roku pozostawał w cieniu. Później Campbell odnalazł równowagę poprzez zabawę i malarstwo, dwie osobiste pasje, które pozwoliły mu na chwilę uciec od świata biznesu. Otworzył nawet galerię sztuki, pomagał w prowadzeniu szkoły w Knoxville i był pionierem pierwszego toru jazdy na deskorolce w Stanach Zjednoczonych. Jednak jego zdrowie zaczęło szwankować. 29 sierpnia 1987 roku Archie Campbell zmarł na zawał serca w wieku 72 lat. Mieszkańcy Tennessee byli przerażeni. Dr Campbell nigdy nie wykazywał oznak pogorszenia stanu zdrowia. W chwili śmierci majątek Archiego Campbella szacowano na 2 miliony dolarów, zarobionych na albumach komediowych, występach telewizyjnych, pisaniu i osobistych projektach artystycznych. Gwiazdy Hee Haw pozostawiły po sobie niezapomniane dziedzictwo, ale ich tragedie przypominają nam, że za każdym śmiechem kryją się historie pełne łez. Sarah Ophelia Colley Cannon, urodzona 25 października 1912 roku, podbiła serca publiczności rolą Minnie Pearl, urocza dziewczyna ze wsi, której cena wynosiła 1,98 dolara i która nieustannie zasychała na twarzy, witała ją słowami: "Cześć, jestem taka dumna, że tu jestem." P. W wieku 57 lat stała się duszą i duszą Hee Haw w latach 1969-1991. Jednak za jej urokiem i humorem kryły się lata zawirowań, choroby, rozczarowań i samotności. Kiedy wkroczyła do świata piercingu, musiała radzić sobie sama, podróżując po południu jako piercerka, reżyserka i tancerka na najmniejszych scenach. Jej pierwszy publiczny występ miał miejsce w latach 60. XX wieku, kiedy to użyczyła swojego nazwiska sieci sklepów Minnie Pearl. Chociaż nie była zaangażowana w zarządzanie siecią, skandal finansowy i biznesowy zniszczył jej reputację. Uwikłana w śledztwa i skazana, przez lata czuła się upokorzona i zdradzona. Jej małżeństwo z Henrym Cannonem, byłym pilotem, który później został jej menedżerem i partnerem biznesowym, wydawało się stabilne, ale z czasem zaczęły pojawiać się w nim ciche pęknięcia. Po dekadach spędzonych razem pozostał między nimi dystans i samotność. Nie mając dzieci, dała z siebie wszystko, ale to oddanie miało swoją cenę. Największy ból przeżyła na początku lat 90., gdy u Minnie zdiagnozowano raka piersi. Chemioterapia, radioterapia i mastektomia wyniszczyły ją fizycznie i psychicznie. Jednak dzięki niezwykłej determinacji stała się dzielnym aniołem w walce z rakiem. Była orędowniczką Centrum Onkologicznego, które później nosiło jej imię i rozszerzyło swoją działalność na Stany Zjednoczone i Wielką Brytanię. W tym czasie utrzymywała się z majątku netto szacowanego na 5 milionów dolarów. W czerwcu 1991 roku depresja położyła kres jej karierze piercingu. Ostatnie lata życia spędziła w domu opieki w Nashville, odwiedzana przez przyjaciół i młodszych artystów, ale ostatecznie wszystko to minęło. 4 marca 1996 roku zmarła w wieku 83 lat po kolejnym incydencie.
To był wujek Jones, Louis Marshall. Wujek Jones, urodzony 20 października 1913 roku, był stałym bywalcem Hee Haw od 1969 roku, kiedy miał 56 lat. Z banjo w dłoni, radosnym uśmiechem i naciskiem na outrageous, oburzające, rozśmieszał ludzi od ponad 2 dekad. Ale za rustykalnym wyglądem wujka krył się artysta, który zmagał się z ubóstwem, stresem psychicznym i cichą, beznadziejną śmiercią. Wujek Jones, najmłodszy z 10 dzieci w rodzinie rolniczej, od urodzenia zmagał się z trudnościami. Muzyki nauczył się od rodziców i pracował jako speaker radiowy, aby zarobić na życie. Jego wczesna kariera związana była z muzyką rockową, gdzie przemieszczał się z miasta do miasta, zmieniając pory roku, a czasem oszczędzał pieniądze, by móc dalej występować. Podczas II wojny światowej zawiesił karierę muzyczną, by zaciągnąć się do wojska. Po powrocie do kraju jego młodość przeminęła, sława przeminęła, a z pieniędzmi wciąż było krucho. Jego pozasceniczny temperament przyniósł mu przydomek wujek w wieku 22 lat. Jego małżeństwo z koleżanką z branży, Ramoną Riggins, było rzadkie i wspaniałe. Występowali razem przez ponad 30 lat, ale nawet ta miłość zmagała się z problemami zdrowotnymi i finansowymi. W późniejszych latach Jones stał się bardziej wycofany, rzadziej pojawiając się publicznie. Cierpiał na przewlekłe problemy zdrowotne, nadciśnienie, utratę wzroku i sporadyczne napady depresji. Smutny moment nadszedł w 1973 roku, kiedy dowiedział się o śmierci swojego przyjaciela Davida Stringbeana Eichermana i jego żony. Kontuzja go zdruzgotała. Nie tylko stał się główną ofiarą, ale także stracił ukochaną rodzinę. Szok sprawił, że stał się spokojniejszy, bardziej odporny i jeszcze bardziej oddalony od sławy, pomimo wprowadzenia do Galerii Sław. W styczniu 1998 roku, po jego ostatnim występie w Grand Opera House, jego występ sceniczny został przerwany na dwa wyroki. Ponad miesiąc później, 19 lutego, zmarł w wieku 84 lat w domu opieki w Hermitage w stanie Tennessee. Jego majątek szacowano wówczas na 2 miliony dolarów, co było skromną sumą za całe życie poświęcone sztuce scenicznej, nawet jeśli nigdy nie został gwiazdą wielkiej opery. George Jones, podobnie jak Louis Marshall, dziadek Jones, urodzony 20 października 1913 roku, stał się gwiazdą programu telewizyjnego Hee Haw w 1969 roku w wieku 56 lat. Z banjo w ręku, jego chrapliwy głos i śpiew doświadczyły zarówno wielkiej chwały, jak i wielkiej straty. Ubogie dzieciństwo w licznej, przedsiębiorczej rodzinie zmusiło Jonesa do poszukiwania sposobu na przetrwanie od najmłodszych lat. Muzyka była jego jedynym sposobem.
Pomimo znaczących osiągnięć, takich jak Wielka Opera i Pałac Rodzinny, pozostał oszczędny i martwił się o pieniądze. Ta niestabilność ograniczała jego życie rodzinne z żoną, wiertaczką Ramoną Riggins, mimo że występowali razem na scenie od ponad 3 dekad. Zmagali się z napiętym harmonogramem pracy i złym stanem zdrowia. Najtrudniejszy moment nadszedł w 1973 roku, kiedy Jones dowiedział się, że jego bliski przyjaciel, David Stringbean Akeman, i jego żona zostali zamordowani w ich pobliskim domu. Incydent ten pozostawił go w stanie głębokiego załamania. Stał się spokojniejszy i zmagał się z bezsennymi nocami, dręczony wspomnieniem. Jones mieszkał w Ridgetop z żoną w późniejszych latach życia, ale jego wiek doprowadził do szeregu problemów zdrowotnych, w tym niewydolności serca, nadciśnienia tętniczego i objawów demencji. Po swoim ostatnim występie w Grand Opera House w styczniu 1998 roku opuścił dwa kolejne przedstawienia. Pomimo wysiłków medycznych, zmarł zaledwie kilka tygodni później. Wieczorem 19 lutego w szpitalu McKendree Village Hospital w swoim domu opieki w wieku 84 lat. W chwili śmierci Jones miała zamiar zgromadzić około 2 milionów dolarów, co stanowiło niewielką sumę w porównaniu z bogatym dziedzictwem artystycznym, jakie po sobie pozostawiła.